Witajcie! Dziś zrobimy formikarium dla mojej kolonii mrówek Temnothorax crassispinus. Zanim zaczniemy, wyjdźmy z domu poszukać drobnego piasku na wystrój. Ten świetnie się nadaje. Jest drobny, jasny, całkiem jak z nad plaży nad jeziorem. Tyle wystarczy. Teraz trzeba go przygotować. W żadnym razie nie wolno dawać wystroju pozyskanego w terenie prosto do formikarium. Gdybym to zrobił, mógłbym wprowadzić do mojej kolonii pasożyty, choroby lub inne rzeczy, które mogłyby wyniszczyć moją kolonię. Ja najpierw dokładnie płukam piasek, w ten sposób pozbywam się nasion, resztek roślin i owadów. Teraz przekładam wypłukany piasek do rondelka z wodą. Dodaję łyżkę soli i czekam, aż zacznie się gotować. Gotuję kilka minut, aby pozbyć się jaj owadów, roztoczy i bakterii. Potem płukam dokładnie, aby pozbyć się soli i ustawiam jeszcze raz na palniku, żeby wysuszyć piasek. Piasek odstawiam do ostygnięcia. Teraz czas zabrać się za formikarium. Jako bazy użyję pojemnika na suchą żywność. Te pojemniki są tanie, przezroczyste, a zamknięcie ma uszczelkę, co jest bardzo przydatne. Przygotowuję teraz patyczek, który pomoże mi w wyciąganiu części gniazdowej z pojemnika. Zatopimy go w gipsie. Przejdźmy teraz do rozmierzania pojemnika. Ja zaznaczam poziom gniazda, poziom areny i poziom, w którym zabezpieczę formikarium fluonem. To bardzo ważne, ponieważ pozwala dokładnie przemyśleć strukturę całego formikarium i uniknąć ewentualnych błędów i niedociągnięć. Zależy nam przecież, żeby formikarium było wygodne w obsłudze i przejrzyste. Oraz żeby moje kurdupelki dobrze się w nim czuły. Czas wymieszać gips, z którego odlejemy część gniazdową. Pamiętajcie, aby używać do tego bardzo zimnej wody. Dzięki zimnej wodzie zyskacie więcej czasu na rozmieszanie gipsu, odlanie go w formę i ewentualne poprawki. Ja dodaję na zmianę trochę gipsu, trochę wody, do momentu aż uzyskam ilość, która według mnie wystarczy na odlew. Pamiętajcie, aby dobrać proporcje tak, aż uzyskacie konsystencję jogurtu. Pamiętajcie też, aby dokładnie wszystko wymieszać.
Teraz wlewam gips do pojemnika, pamiętając, aby nie przekroczyć zaznaczonego poziomu. Robię to powoli i płynnie, żeby nie pochlapać ścianek, co utrudniłoby późniejsze wyciągnięcie odlewu. Teraz w centrum umieszczam przygotowany patyczek. Najlepiej użyć wykałaczki do szaszłyków. Póki gips jest jeszcze wilgotny, posypuję go przygotowanym wcześniej piaskiem. Piasek bardzo dobrze przyklei się do gipsu i stworzy nam wspaniałą arenę. Teraz zostawiam całość na około godzinę do związania. Jeśli pojemnik zrobi się gorący w miejscu gipsu, oznacza to, że gips wiąże. Po godzinie, kiedy gips jest jeszcze wilgotny, ale już zastygnięty, wysypuję nadmiar piasku, który się nie przykleił i wyciągam odlew z formy. Czasami zdarza się, że mimo wysiłku gipsowy odlew nie chce wyjść z formy. Dzieje się tak, ponieważ między gipsem a ściankami tworzy się próżnia. Należy wtedy wtłoczyć powietrze między gips a ścianki pojemnika. Wystarczy wtedy zrobić mały otwór na spodzie pojemnika i wtłoczyć powietrze przy użyciu sprężarki, strzykawki lub zwykłej pompki rowerowej. Najtrudniejsze za nami. Teraz czas na wydrążanie komnat w gipsie. Ja, ze względu na charakterystykę moich Temnothorax crassispinus, zrobię dwie małe komnaty. Użyję do tego noża do masła, który jest świetny do takich rzeczy. Na tym etapie gips jest jeszcze bardzo przyjemny w obróbce. Po zabawie z gipsem czas na otwór, który posłuży do podłączenia probówki z mrówkami. Należy tutaj bardzo, ale to bardzo uważać. Jak możecie zauważyć, ja poczułem się zbyt pewnie i przez własną nieuwagę połamałem pojemnik podczas wiercenia. Na szczęście mam jeszcze jeden w zapasie, więc mogę sobie pozwolić na jeden maleńki błąd. A oto gotowe formikarium z podłączoną probówką. Tanie, proste, łatwe do wykonania i spełniające swoją funkcję. Mrówki na razie badają swój nowy dom, a gdy będą gotowe, same go zasiedlą. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.